Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku. Dzisiaj będzie o aplikacji minerałów. Tak, na takiej cerze, która jest problematyczna i nie mam na myśli skóry, która ma pryszcze wyłącznie, tylko mam na myśli skórę, która jest trochę jak pizza, że tu jedno, tam drugie, tam trzecie i nie wiesz, w co ręce włożyć. Ja mam tak od 8-9 miesięcy, że właśnie w różnych miejscach różne rzeczy się dzieją. Nagrywałam Wam kilka dni temu przebitki do tego odcinka i tam, mam nadzieję, będzie dobrze widać, że tutaj czerwona zmiana pod okiem, która jest tkliwa, gorąca, jak się jej dotknie, to zaczyna się łuszczyć. Po lewej stronie przesuszone, taki tylko jeden kawałek, nie? Z całej twarzy, tylko jeden kawałek wybrał przesuszenie i tam jak się za mocno potrze albo poruszy pędzlem, to zaczyna się skóra łuszczyć i się sypie jak śnieg, prawda, na gwiazdkę. I do tego tu między brwiami i w okolicy nosa oczywiście przetłuszczenie i rozszerzone pory, bo dlaczego nie? A na koniec wisienka na torcie, czyli jakiś Alvaro, tudzież Romeo hormonalny wyrósł mi na brodzie i to wszystko razem się tak złączyło. Wiem, że dużo osób się zmaga z tym, że w różnych miejscach na twarzy różne rzeczy się dzieją i z aplikacją minerałów wtedy może być kłopot, bo tradycyjna metoda się nie sprawdza albo w jednych miejscach wygląda dobrze, a w innych kiepsko i chciałoby się uzyskać jakiś fajny rezultat. To, co ja Wam dzisiaj tu będę opowiadać, ja robiłam tak sobie na co dzień, w sensie to jest po prostu moja aplikacja produktów teraz. Dosyć szybko mi to idzie, bo mam wprawę po prostu, ale myślę, że może ktoś by miał ochotę po prostu na jakiś wyjątkowy wieczór sobie coś takiego zrobić, albo akurat tego dnia ma ochotę, czy tam chwilę czasu, to tu jest trochę dużo kroków, myślę, że dlatego tak uprzedzam, to nie musi być opcja na co dzień. Ponadto ja będę używać wielu produktów. Wychodzę z takiego założenia, że pewnie dużo ludzi już ma jakieś rzeczy w domu, które można by wykorzystać. Ja przy okazji zrobię tak, że pokażę Wam tę technikę, którą będziecie mogli sobie wykorzystać później i kilka produktów, które są teraz moimi absolutnymi hitami i korzystam z nich codziennie, więc o, proszę bardzo. Robimy sobie takie dwa w jednym, właściwie trzy w jednym, bo jeszcze najpierw powiem, jakby sobie skórę do tego aplikowania przygotować. Zacznę od tego, co jest przed makijażem, czyli od mycia twarzy. Jeśli chodzi o takie rzeczy, że tutaj się łuszczy, tu jest suche, tutaj są pryszcze, tutaj jest tłuste, to tak czy siak polecam, żeby to oczyszczanie twarzy było bardzo delikatne. Ja się starałam robić tak, żeby używać jak najdelikatniejszych żeli myjących. Jeśli to było rano i była taka możliwość, to używałam tylko wilgotnej gąbki albo na przykład mojej maski łagodzącej, po to, żeby nie szorować tej twarzy za bardzo, żeby nie używać zbyt silnych rzeczy, bo to ją ściągało i tam jeszcze było gorzej, więc trochę na tej zasadzie to ogarniałam. Jak było tak, że miałam bardzo mocno przetłuszczoną tą strefę tutaj na środku, tą ja mówię strefę I, bo boki czoła tam się nigdy nie przetłuszczają, zawsze tylko tako, to wtedy robiłam w ten sposób, że na gąbkę konjac dawałam malutką, taką jak, nie wiem, ziarno grochu, może mniejszą ilość żelu i zaczynałam po prostu od tego miejsca, od tego środka oczyszczać twarz i później płukałam trochę gąbkę już resztę myłam mniejszą ilością detergentu. Ja wiem, że to brzmi jak strasznie zagmatwana rzecz, ale jak ktoś się z tym zmaga, to wie, że to czasami lepiej dołożyć 2-3 kroki, niż się wkurzać, że zajeżdżamy tą skórę i cały czas jest tylko gorzej i bardziej szczypie, albo przeszkadza, albo coś tam innego się dzieje. Jeśli ktoś chce robić peeling w takiej sytuacji, że jest dużo różnych rzeczy na twarzy, no to warto sięgnąć jednak po taki, który nie ma drobinek, bo nawet jeżeli jest tak, że skóra się łuszczy w niektórych, a w niektórych są aktywne wypryski, no to jak się to naruszy tymi granulkami, to może być tak, że sprawa się pogorszy, albo jeszcze bardziej podrażnione będą miejsca, które już były podrażnione, więc jeżeli peeling, to już jakiś taki bardzo delikatny. Ja mam mnóstwo odcinków na kanale, jakiś festiwal masek i peelingów, inne takie rzeczy, denka z peelingami, z maseczkami, to postaram się tam z 2-3 odcinki podlinkować na dole, będziecie sobie mogli wybrać coś, co byłoby dla Was odpowiednie. I oczywiście, żeby nie było niejasności, absolutnie nie, że ten peeling codziennie, nie? Tylko jak już, to co kilka dni, żeby nie przesadzić, żeby też tej skóry po prostu nie obedrzeć na darmo. Peeling to nie jest produkt do codziennego stosowania, przynajmniej ja w to bardzo mocno wierzę. Domyślam się, że spora grupa ludzi posiada jeden krem, którego używa, albo jedno serum, ale też wiem, że jest mnóstwo osób, które ma tych kosmetyków więcej. I ja w takich sytuacjach, jak właśnie mam różne rzeczy na twarzy w różnych miejscach, to tak jak nakładałam i wielokrotnie Wam to pokazywałam, maseczki na różne strefy, taki multimasking, że tam gdzie tłuste to oczyszczającą, tam gdzie suche tam nawilżającą, to tak robiłam z maseczkami i przez te ostatnie miesiące podobnie traktowałam moją skórę, jeśli chodzi o krem do twarzy albo serum. Jeśli mi się udało znaleźć taki krem, który dobrze siedział na wszystkich strefach, to super, to on był smarowany po całości, a jeżeli miałam także właśnie jakieś wyjątkowo przesuszone miejsca, to tam dokładałam odrobinkę serum i mam na myśli odrobinkę, w sensie na przykład jedną kroplę, tak żeby pokryć po prostu to miejsce, żeby nie przeciążać reszty. Tak samo jak traktujemy na przykład kosmetykiem punktowym jakieś wypryski, to tak samo można traktować te miejsca, które są jakoś specjalnie podrażnione albo przesuszone, to można właśnie położyć tam to jakieś konkretne serum, zostawić na chwilę, żeby się delikatnie wchłonęło i nałożyć krem, który to wszystko przymknie. Ponownie, wiem, że to brzmi jak bardzo dużo produktów, ale jakby się zerknęło do szafy i okazałoby się, że tam jest tych rzeczy więcej, to można sobie zaryzykować, najwyżej Wam ta opcja nie podejdzie. Oczywiście to nie jest tak, że ja zachęcam, żeby teraz ktoś poszedł i kupił sobie 70 pudełek kosmetyków, nie? <laughs> Żeby było jasne, tylko tak uprzedzam. No i jak już ta pielęgnacja jest cała pozamykana, to przechodzimy do aplikacji i tutaj, tak jak mówię, nagrałam Wam przebitki, więc będziecie widzieć dokładnie, co ja robię. Postaram się mniej więcej omówić, żeby było jasne. Możecie sobie zrobić w ten sposób, że bierzecie na przykład wasz podkład mineralny w kremie, pół na pół mieszacie go sobie z kremem, żeby był takim kremem BB, albo jakiś inny podkład, jeżeli lubicie i chcecie takiego czegoś używać, albo jakiś krem BB już taki gotowy. Ja akurat tego dnia i ostatnio używam produktu z Sensum Mare i to nazywa się Algotone Multicare BB Cream i to U mnie była mieszanka, o ile się nie mylę, koloru medium i dark. I ja to tak robię w zależności od tego, jaki mam kolor skóry, to sobie tam dokładam. Teraz już myślę, że będę używała tylko tego dark, mam go zresztą dzisiaj na twarzy. I to u mnie wchodzi właśnie dokładnie w tą kategorię krem BB, bo on ma dużo właściwości pielęgnacyjnych i ja po nim się czuję, jakbym miała twarz posmarowaną kremem nawilżającym, ale on już daje dosyć duże krycie. I szczerze mówiąc, na ten moment, jak już mi się skóra trochę uspokaja, to mogłabym to tylko przypudrować i normalnie już byłaby sprawa makijażu zamknięta, ale w tym odcinku chodzi o to, żeby pokazać, jak sobie poradzić z nakładaniem tych wszystkich rzeczy razem, więc jedziemy dalej z tym tematem. Jeśli chodzi o aplikację, to zwracajcie też uwagę na to, jak nakładacie na różne miejsca na twarzy, bo jeżeli są jakieś takie szczególnie wrażliwe, to wtedy trzeba delikatnie wklepywać. Jeżeli są takie, że nie ma żadnego problemu i można rozsmarować takie krem, no to wtedy rozsmarowujemy jako krem. Chodzi o to, żeby trochę delikatniej tą skórę traktować tam, gdzie ona tego wymaga, żeby po prostu nie nachlapać takiej szpachli na szybkości, bo skóra się wtedy po prostu odwdzięcza lepszym wyglądem, jak ją trochę delikatniej potraktujemy i łagodniej to wszystko będzie przebiegało. Dalej przychodzi czas na nałożenie korektora. Można wziąć w ogóle trochę tego kremu BB więcej i dołożyć w niektórych miejscach, bo on się dosyć dobrze stopniuje, można budować to krycie. Ja akurat użyłam tutaj korektora z Pixie, nałożyłam odrobinę w wewnętrznych kącikach oczu. Już nie nakładam pod całymi oczami, bo niestety mam tam bardzo suchą skórę i nawet jak bardzo się postaram przy aplikacji, to i tak wygląda na takie przesuszone i pomarszczone wszystko tam wokół, więc staram się tego nie robić, tylko rozświetlam te wewnętrzne kąciki, tam gdzie skóra się aż tak bardzo nie marszczy w trakcie, jak, no nie wiem, dzień mija po prostu, się ruszam, wiecie, żyję, takie tam rzeczy. A następnie zmieniam palec, żeby nie grzebać w tym słoiczku tym samym paluchem i nakładam na płatki nosa, tam gdzie mam troszkę zaczerwienienia i na te jakieś tam zmiany na twarzy, jeżeli się to pojawia. Ja bardzo lubię ten korektor, on mi się sprawdza i pod oczy, i na twarz. Też możecie użyć takiego, jaki macie tam w domu. Ten jest akurat również mineralny, bo tak starałam się, żeby tu wszystko było w jednym teamie z tych rzeczy, które nakładam. I delikatnie wklepuję. Można to zrobić gąbką, jeżeli macie jakąś gąbeczkę. Ja akurat się przyzwyczaiłam, że te mineralne mi się dużo łatwiej aplikuje palcami niż gąbką, dlatego że gąbka zabiera też dość dużo tej bazy nawilżającej i nie zawsze wychodzi wtedy równomierne pokrycie kolorem na twarzy. Przynajmniej ja mam takie wrażenie. I tutaj przychodzi pora na kolejny krok, w którym Paulina używa 10 kosmetyków. <laughs> A tak serio to teraz przychodzi taki moment, że mogłabym wziąć podkład mineralny i przypudrować ten krem BB podkładem mineralnym i wtedy wyszłoby takie naprawdę maksymalne krycie. Tylko ja nie przepadam za tym efektem, dlatego że wtedy mi się na maksa odcina głowa od reszty ciała i wygląda nienaturalnie. Więc robię w ten sposób, że żeby uzyskać dalej trochę krycia, żeby zakryć te moje wszystkie zmiany na twarzy, żeby mi się wydawało, że wszystko jest gładko, idealnie, to mieszam sobie na podstawce, taką mam podkładkę pod świeczkę, czy tam na jakimś talerzyku, czy na wieczku, obojętnie gdzie to zrobicie, swój podkład mineralny z jakimś konkretnym pudrem. I tutaj ja akurat używałam podkładu z Annabelle Minerals, bo już tam jestem gdzieś za połową opakowania, chciałabym go wykończyć.
On ma bardzo duże krycie, więc tym bardziej dorzucenie jakiegoś tam pudru mineralnego spowoduje, że po prostu to się jakby trochę rozcieńczy, koloru będzie mniej, on będzie nadal, ale będzie już go mniej i będzie można zbudować taki efekt, jaki nam się podoba. I teraz tak, mam trzy pudry w trzech kategoriach, które mogę polecić do różnych tam cer, do różnych potrzeb i problemów. Myślę, że to może być pomocne. Niekoniecznie musicie ich używać tak jak ja tutaj, że mieszam to z podkładem, ale możecie sobie po prostu wziąć taki puder i użyć normalnie do przypudrowania twarzy. Myślę, że to ten rozdział i te różnice między nimi są dosyć duże. Zacznijmy od Silk and Beauty, to jest puder z Fridge i on ma taki, powiedziałabym, neutralny kolor. Ja jak jestem bardzo brązowa, to trochę go na mnie widać. Jak go nałożę dużo, jak go wymieszam z podkładem, to już nie. Myślę, że u bledszych osób nie powinno być kłopotu z tym. To jest taki puder z satynowym wykończeniem. Jeśli jest na twarzy więcej tych miejsc, które są suche, które są jakieś podrażnione, gdzieś się może coś łuszczy, albo skóra jest taka poszarzała, to on zostawia właśnie takie satynowe wykończenie, że nie, że się człowiek świeci jak naolejowany, ale też nie jest tak, że jest całkowity mat jak kartka papieru, tylko on daje właśnie taki efekt świeżej buzi. On jest też bardzo drobno zmielony i się fajnie miesza praktycznie z każdym podkładem, jakiego używałam do tej pory, bo różnych minerałów używałam, mieszałam z tymi różnymi pudrami i on jest bardzo drobno zmielony i fajnie się łączy. Drugi typ to jest puder z Pixi, który nazywa się Beauty and the Blur. I to jest taki puder, jak nie wiadomo w co ręce włożyć właśnie, że tu się przetłuszcza, tu jest przesuszone, tu się łuszczy, tu jakieś skórki odstają, tutaj jeszcze się bardzo dużo łoju produkuje w ciągu dnia i tak dalej, to on sobie radzi bardzo fajnie. To nie jest taki puder, który da maksymalny mat i przy tłustej skórze na długi czas pomoże. To jest właśnie taki puder do tego miszmaszu, do takiego pomieszania z poplątaniem. Bardzo wygładza przy tym skórę, więc właśnie jeżeli są jakieś rozszerzone pory, to on pomaga, żeby nie było ich tak bardzo widać. I trzeci to jest Mega Matte Kapok Powder, to jest powrót mój, bo ja kiedyś zużyłam jedno albo całe... Kurde, nie wiem, czy ja nie zużyłam dwóch opakowań tego produktu przez tam poprzednie lata. I to już jest właśnie taki, że jak potrzebujemy na maksa zmatowienia, jak jest bardzo tłusta skóra, wyraźnie widoczne pory, kiedy się ta skóra przetłuszcza, to ten <laughs> produkt to jest właśnie to coś, co spowoduje, że skóra będzie na maksa zmatowiona. I jak się tego dosypie do podkładu, to zostaje właśnie taki trochę barwiący, bo on jest biały, jak się go da bardzo dużo, tak jak czasami ktoś puszkiem nakłada, to będzie widać białe plamy, moim zdaniem. Jak się go wymiesza trochę z podkładem, to już tego problemu nie ma, albo jak się go nakłada luźnym pędzlem, to wtedy też nie ma kłopotu, bo on po prostu rozprasza się na twarzy i tego białego nie widać. Ja go najbardziej lubię jako taki puder do poprawek w ciągu dnia. Biorę sobie po prostu flat topa, jak gdzieś mi się tutaj mocno przetłuści skóra, nabieram odrobinkę, lekko tylko przypudruję powiedzmy tu między brwiami, w okolicy nosa i sprawa jest załatwiona. Do końca dnia podkład mi się trzyma bardzo dobrze. Na tych przebitkach tutaj widać, że jak nakładałam sobie właśnie tą mieszankę podkładu z pudrem, to robiłam to bardzo delikatnie i tak omiatałam twarz, żeby to wszystko pod spodem co jest, się nie poprzesuwało, żeby nie naruszać i nie podrażniać bez sensu tych wrażliwych miejsc na twarzy. I też nie chciałam właśnie tak mocno wcierać, tylko delikatnie przypudrować i tak wyrównać to wszystko razem. Jeśli bardzo by mi zależało na takim matowym efekcie na długi, długi czas, to wtedy wzięłabym właśnie pędzelek flat top, jakiś matujący puder i delikatnie go wklepała w te miejsca, które są właśnie najbardziej skłonne do przetłuszczania. Ja tam wykończyłam ten makijaż rozświetlaczem z... Czekajcie, bo używałam dzisiaj tego samego, więc mam to tu położone na wierzchu. Używałam tak, rozświetlacza z Ecolore, który nazywa się Golden Star i to jest rozświetlacz do twarzy i ciała na kości policzkowe. I bardzo delikatnie nakładałam właśnie po to, żeby nie podrażnić tej skóry po lewej stronie zwłaszcza. Potem omiotłam policzki takim różem z Fridge, moment, bo też go dzisiaj używałam, numerek 2 Rose and Beauty. I to jest matowy produkt, który bardzo łatwo się rozprowadza, on jest też niesamowicie drobno zmielony, więc nawet jak są rozszerzone pory, to on się łatwiej aplikuje i też takich nie podkreśla. I to wszystko wykończyłam moim aktualnie ulubionym bronzerem, też z Fridge, Sun and Beauty on się nazywa. Oni mają chyba tylko jeden kolor. Na razie jeszcze jest mi dobry, myślę, że jak się trochę opalę, to już nie będzie go widać, ale teraz on daje taki bardzo naturalny rezultat, że mi się twarz stapia z ciałem i on ma też takie trochę satynowe wykończenie, podobnie jak tamten puder z Fridge, że jak się go nakłada na twarz, to on wygląda jak ciemniejsza skóra, a nie jak ciemny, matowy kolor na policzku, więc na ten moment ja to bardzo doceniam, zwłaszcza że ta skóra, tak jak mówię, w różnych miejscach różnie wygląda, a on wygląda wszędzie, gdzie go położę, w porządku, więc z wielką przyjemnością go używam. I teraz, o ile się nie mylę, to tam jeszcze jakieś brwi były robione. No i tak się to wszystko prezentuje. Jak przychodzi do jakichś poprawek w ciągu dnia, to robię w ten sposób, że ponieważ tam już jest i krem BB, i korektor, i ten podkład z pudrem, to robię tak, że biorę po prostu pędzelek, pusty pędzel, na którym nic nie ma, albo ten, którym nakładałam rano minerały i w ciągu dnia jak gdzieś mi się tutaj coś właśnie zetrze, albo nie wiem, no płakałam, przetarłam chusteczką nos i mi zostaje taka tutaj dziura wyciętego koloru, to po prostu biorę ten pędzelek i delikatnie tylko poruszam w tych miejscach i przeważnie to rozwiązuje problem, bo zacierają się wszystkie granice. Nie ma tam tak dużo produktu przez to, że był trochę rozcieńczony pudrem, więc też łatwiej jest to zrobić. Albo jeśli bardzo mocno skóra się świeci, to właśnie biorę któryś z tych pudrów, albo ten blur, albo ten matujący, albo jak mi zależy, żeby była satynowa, to właśnie ten z Fridge i przypudrowuję tylko te miejsca, które były jakieś tam mocno przetłuszczone. Też robię tak, że jak mam jakiś papierek, nawet nie kupuję już bibułek matujących czy co, tylko jak mam jakieś, nie wiem, chusteczkę jednorazową, to rozwarstwiam i taką jedną warstwę przykładam, żeby zebrać ten nadmiar tłuszczu i przypudrowuję wtedy, żeby też nie narobić takiego ciasta na twarzy, bo i tak już było sporo, cienkie warstwy i nie czuć tego w ogóle na twarzy, ale domyślam się, że to jest sporo kosmetyków, więc już żeby nie dokładać dodatkowych, no to robię właśnie w ten sposób. Jeszcze sobie myślę, na koniec Wam powiem dwa słowa o pędzlach, bo dość dużą różnicę robi, jakiego użyjecie pędzla. Ja tutaj wzięłam sobie takie kilka przykładowych.
Na filmie nakładałam makijaż tym pędzelkiem z Pixie, takim, który jest dedykowany do pudru. Tutaj mam jakiś inny, ale to nie ma znaczenia. Chodzi o to, że to jest luźny pędzel, który jest okrągło zakończony, ma bardzo dużo przestrzeni pomiędzy włoskami. On wtedy nabiera mniej produktu. Te włoski są też trochę bardziej miękkie, więc jest łatwiej to na twarz nałożyć i on działa trochę tak jak puszek. Więc jeżeli jest dużo podrażnionych miejsc, to on nie będzie tego podrażnienia pogarszał, tylko on właśnie tak delikatnie tą skórę otuli. Jeśli weźmiemy taki pędzelek, który jest bardzo zbity i płaski, to nim się nie wciera, ani nie robi się tam góra-dół, tylko nim się maluje trochę tak jak właśnie pędzlem. Więc jeżeli są takie rzeczy jak bardzo dużo włosków, na których się osadzają minerały i wtedy to Wam to podkreśla, albo właśnie gdzieś się łuszczy mocno skóra, to wtedy można tylko delikatnie przejechać po tych miejscach i jakby wygładzić bardziej to, co się na skórze dzieje. Wtedy się też aplikuje trochę więcej produktu, można większe krycie uzyskać i tak no, delikatnie tą skórę potraktować. Można wziąć taki klasyczny kabuki, tylko on ma właśnie krótkie włoski i one są mocno zbite. I tym produktem będzie bardzo ciężko nałożyć cienką warstwę produktu, w sensie niewiele, bo będzie trzeba masować. Jak się tak robi, to wtedy można popodnosić te suche skórki, wtedy gorzej to wygląda. Więc ten kabuki to taki jest dla tych problemów wszystkich, myślę, taki najmniejszy, no, najmniej życzliwy, o. I też może być tak, że jak nabierzecie dużo na środek, to w miejscu, gdzie przyłożycie do wilgotnego podkładu, to tutaj właśnie przyjdzie najwięcej produktu i będą się plamy robiły. Jak ktoś zacznie robić tak, to się okaże, że tutaj była plama podkładu z pudrem, a tutaj mniej, mniej, mniej i już to zaczyna wyglądać nieładnie. Więc tak z kabuki do tego, akurat do tego rodzaju aplikacji myślę, że może nie. No i flat top, on w zależności od tego, czy jest bardzo zbity, czy jest trochę więcej powietrza między włoskami, to on będzie dawał większe lub mniejsze krycie. Da się spokojnie kabuki nałożyć takim flat topem, znaczy da się spokojnie nałożyć taką mieszankę podkładu z pudrem, ale to bardziej bym polecała, jak jest więcej może wyprysków i mniej tych suchych skórek. To wtedy myślę, że byłoby troszeczkę łatwiej sobie jednak z tym poradzić, bo tak jak mówię, on też się trochę inaczej na skórze zachowuje. Mam nadzieję, że w jakiś sposób był dla Was ten film przydatny i pomocny, że coś zaobserwowaliście dla siebie ciekawego, albo że może ta technika Wam się sprawdzi. Jeśli kiedyś Wam się tak zachce spróbować, napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jak Wam poszło, bo jestem ciekawa, czy w jakiś sposób mogę Wam jeszcze z tym pomóc, albo czy może to rozwiązało właśnie Wasz kłopot. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam wrażenie, że pędzę jak lokomotywa, ale widzę, że słońce wychodzi, strasznie bym chciała pójść na dwór. To też ta końcówka troszkę takim szybszym tempem poszła, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!